Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Zapomniałem sobie włączyć muzyczkę. W kolejnym odcinku z Minecraft Escape. Jest mi kuźwa ciepło, chyba się napiję troszeczkę wody. No i cóż, ruszamy dalej z tym shitem. Co, mordeczko? Ruszamy dalej z tym wszystkim, trzeba to kurna przejść normalnie, bo już jak zacząłem, to trzeba to przejść. At this rate you are going to die of old age before completing all the... Okej, od tego momentu, że zginę, jeżeli nie przejdę wszystkich testów, czy jakoś tak? Okej, jakoś muszę tu... O, fuck! <laughs> Czyli widzę kolejne, ale tutaj na szczęście chodzi bardziej o zręcznościówkę niż od... O, ty kurna dziadu! Dobra. Czyli widzę, że muszę to zrobić jeszcze szybciej. O, jak ja mam to tam wpłynąć ładnie? Ja muszę chyba najpierw do góry jednak troszeczkę polecieć sobie i... Bo to mi na 3 kratki będzie. Ej, no co jest? No nie, zarąbiście. Czyli ja znowu muszę zrobić aż taki długi odcinek. No, no jak? No kuźwa jak? Za wcześnie, nie, za późno, nie, a wypchaj się, a zesraj się. <laughs> A może zrobię to w ten sposób? Może ta woda... Nie, no wtedy i tak spadę, no bez sensu kompletnie. O Jezu, dlaczego? Zamknij ryj, bo mnie denerwujesz, tylko jęczysz cały czas, no ile można? O, no. To jest naprawdę irytujące, nie dość, że to nie przestaje, to <laughs> cały czas, kurde, nie? Najgorsze jest to, że jak tu spadnę, to tam nie ma innej opcji, żebym ja to jakoś przeszedł. Ale tam będę mógł normalnie chyba to na jolo po prostu przeskoczyć, więc tu muszę po prostu wejść elegancko. No za wcześnie! Jak ja mam to... Ja pierwszy raz w ogóle uczestniczę w jakimś taki dziwny... A, so close. Już byłem tak blisko. Tak blisko. To się otwiera, ja wskakuję. No za wcześnie. Ja muszę wskoczyć i wejść na tyle wysoko, żeby... Ale to bardzo szybko ta woda spada.
Kuźwa, jeszcze za wcześnie? Przecież wleciałem w to praktycznie. O Boże. Pyk. No, żeś nie skoczył teraz, nie? God damn it. By cię pokrochmaliło. Czekajcie, ja sobie tu chyba znowu zastosuję cheata ze wskakiwaniem po prostu z powrotem, bo ja w takie wpływanie trwa strasznie długo. No nie, patrzcie, bo ja to, o, bo ja tu marnuję troszeczkę dużo czasu na to, nie? Okej, no. O, noż, no już byłem tak blisko. Nie mam pojęcia, w jakim odstępie czasowym powinienem to zrobić. No nie, ja muszę tam na tyle jakoś wysoko podpłynąć, żebym tam wskoczyć, ale ja pierwszy raz coś takiego robię. No i się zesrało, nie? No, to za szybko przecież spada, przecież ja zanim w ogóle załapię, że muszę coś zrobić, to on już mi spada, nie? To nawet nie ma jak tego przejść. A jeżeli ja się rozpędzę po prostu i no gówno! Da się wkurzę i po prostu to przelecę. O tako przelecę. O tako, o tako. Mam welo. No kurna, nie, dobra, czekajcie, jakbym był już tu, to chyba będę w stanie to normalnie tam doskoczyć. No normalnie, a może i nie będę w stanie. A może i kurna nie będę w stanie. Oż ty ciulu, czyli jeszcze muszę z takiego ciulstwa potem korzystać. To ja muszę wyczaić, jak to działa. Jak to działa? Jak to działa? No. Nie znikaj tak szybko, wodo! Albo za wcześnie wskakuję, albo za późno wskakuję. Nie jestem w stanie wskoczyć idealnie. O, o, nie wiem jak ja to zrobiłem. <laughs> Nie. Nie. O, no nie! Nie, ja teraz stąd będę startował. Nie ma szans, żebym ja w ogóle od zera startował. Ja nie po to aż tyle się starałem, żeby teraz od samego początku robić, nie? O! No! Goddammit, już byłem tak blisko. O, no, serio? To tak nie działa? Musi tak działać. Noż ty gadzie jeden zasrany, jak ja cię kuźwa spotkam na mieście, to cię normalnie poćwiartuję. Dobra, jedno przeskoczyłem, da się to jakoś przejść, tylko trzeba miliarda lat i jeszcze więcej, <laughs> żeby to przeskoczyć. Mam nadzieję, że dobrze się bawicie i śmiejecie się kuźwa ze mnie, bo ja normalnie to tutaj już dostaję nerwicy 8. stopnia chyba.
A Boże. Za jakie grzechy? Za jakie... No dlaczego żeś nie wskoczył? No, jest, dobra, dobra, teraz będziemy startować od tego pułapu. Nie, nie, znowu mam coś wyżej, no nie. A jest, nie będzie mógł tam doskoczyć, nie, raczej nie. Cztery takie do pokonania pierdzielce, to jest nie do wykonania. A dla mnie nie do wykonania po prostu. Nie wiem, jak ja w ogóle za jakimś tam 30, 40 razem to robię, to jest w ogóle dla mnie coś nieprawdopodobnego. Jest! Okej. To po prostu trzeba wskoczyć na tyle szybko, żeby ta woda jeszcze nie zdążyła uciec, ale to jest naprawdę trudne. A! No już byłem tu! Ale dobra, startuję od tego poziomu. Udało mi się doskoczyć. Fakt, że jakbym robił to od początku, to bym nigdy tego nie przeszedł, ale to już szczegół, nie? Aj, za szybko, za szybko, za szybko, za szybko. O, za szybko, za szybko, za szybko, za szybko, zdecydowanie za szybko. Jesteś, LJ, niecierpliwy. No, wreszcie, dobra, <laughs> No nie, nie przeszedłbym tego na survival modzie tak po prostu. No, nie wiem, jakie skille parkurowe trzeba by było mieć, żeby to po prostu przejść tak po prostu, nie? Nie mam pojęcia. Dobra. Test numer 15, już widzę, że będzie ciekawie. <laughs> O właśnie, TNT, coś czułem, że tu będzie TNT. Dropping from the ceiling, but the most test subject diet, I decide coś tam easy and remove the T. Aha, usunąłem TNT, still don't think you are going to complete it. Okej. Nie wytrzymię i będę mordował po prostu na prawo i lewo, bo mnie to denerwuje takie jękanie w tej weftę. Jak mi jeszcze coś nie wychodzi. Dobra, mamy guziczek i co ja będę miał tu zrobić, nie wiem. I would step on the pressure plate when the light is red, something bad might happen. Okej, czyli jeżeli stanę na jakąś, kiedy będzie... Czekajcie, o co chodzi? Okej, czyli... Czy muszę przechodzić na te pola w momencie, kiedy jest zielone? Dobra. Zielone. Czerwone. Ej! Przecież nie stanąłem tu, ciulu. Otwórz mi te drzwi. Zielone. Czerwone. Zielone. No co to ma być? Przecież staję na te bloki jak porąbany, nie? Zielone. Hopsa tutaj. No bo to dopiero po czasie się odklikuje, tak? I przez to mi to wszystko się zamyka, bez sensu.
Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Dobra, ale nieważne. Przeskoczyłem. Teraz tu. Udało się, dobra. Czy ja to muszę robić naprawdę szybko? Okej. Jestem tutaj. O kurde. Udało się. <laughs> Advanced test very funny, tak, to bardzo, bardzo na pewno śmieszne do oglądania. Mam nadzieję, że śmiesznie wam się to oglądało, bo mi nie do końca się to tak śmiesznie przechodziło. Dobra, 16. test, what the fuck. Another test that use your fishing. O Jezu, skille w łowieniu, serio? Whatever fishing skills you have, have fun sitting down waiting for a fish to swim close to you, that's all you're getting for sitting down. Okej, spoko. Nie, ale ciebie to wykończę od razu, bo już mnie denerwujesz, panie. Ledwo tutaj po prostu przyszedłem i już mnie takie coś denerwuje, nie? Dlaczego ten... Czekaj, nie, nie, ja zrobię to inaczej. Dlaczego autor po prostu wpieprzył tutaj villagerów? Ja wiem, że on chciał po prostu, żeby to było jak najbardziej denerwujące, ale dobra, co mamy tutaj? You can only use a fishing rod. Okej. What the fuck? Aż mi się przycina wszystko, do 80 coś FPS-ów skacze, nie? Czekajcie, troszeczkę przyciszę. Przyciszę teraz grę, ponieważ jest zdecydowanie za głośno. Teraz może być troszeczkę za cicho, ale nieważne. Tutaj mamy wędki, bardzo fajnie. Only take one at the time. Get another one when it breaks. Ok, czyli co mamy w tym momencie zrobić, bo nie rozumiem. Ok. Coś zrobiłem, coś się zamknęło, nie wiem, o co chodzi. Nie. Kliknąłem. Może to wszystko mam zamknąć, może to o to chodzi. Na razie się wszystko zamyka, spoko. Może to o to chodzi. Okej. Jeszcze dwa. Okej, jeszcze jedno.
O, to o to chodziło. Dobra, to nie było aż takie złe, jakbym się mógł spodziewać. Throw away all your items. Dobra, proszę bardzo, wyrzuciłem <laughs> wędkę, ale miecz zostawię, bo będę kuźwa tych villagerów zapierdzielał. Dobra, czyli możemy sobie znowu już muzykę i wszystko podgłosić, jest dobrze. Jedziemy dalej w takim razie. Już słyszę villagera, którego chyba będę musiał zabić, tak mi się coś wydaje. Gdzie jesteś, kochaniutki? Tu jesteś, kochaniutki. To taki bonusik, którego nie było uznanego. No fakt, nie powinienem niszczyć bloków, ale no, trudno się mówi. Dobra. Implanted a smaller chip into your brain. What the fuck earlier and has only just activated if you feel a burning. Aktywuje się tylko jeżeli czuje palenie. Vision started blur red and let you me know because chip 1000 degrees, kuźwa. Jakaś historia, wszczepił nam chip po prostu i w momencie, kiedy. What the fuck. <sighs> I left an item in one of the chest for you to use in the next test. Good luck finding it. Okej. Nie. Nie. Dobra, tutaj ewidentnie też będę musiał przyciszyć sobie to wszystko. Czy ja mogę na przykład przyciszyć bloki? Mogę przyciszyć bloki. O, no niech będzie tak. Ja pierdziu! <laughs> Jakie hardkorowe szukanie, nie? Okej, czyli po tej stronie na pewno nie. Tutaj, tutaj nie, tutaj, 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 tutaj. O, tutaj coś mamy. Flint and Steel, nie wiem, ile ma tego wziąć, podejrzewam, że jedno. Dobra, sprawdźmy mimo wszystko jeszcze jakieś, bo może coś tu jeszcze być. A, wyczaiłem system, dobra, czyli to ewidentnie potrzebuję tego. Dobra, to w takim razie chyba musimy to wszystko spalić. Haha! Haha, haha, haha. Dobra, to się nie pal, nie, nie, to się nie pal, nie, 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 to się nie pal. Ładnie wszystko się pali. Elegancko, to nie, to też nie, to, a, fuck, fuck, palę się, nie, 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 to też nie, to też nie, to też nie, dobra, to się spali elegancko, to jeszcze tak podpalimy, tak żeby się paliło, no weź się to pal, dobra, tu się nie pali, to się pali, tu się zgasi, to się zgasi, to się pali, tego się nie pali. Powiedzmy, dobra. W takim razie. Friend on sewage pipe has started to leak, don't let it slow you down. What the fuck? O nie, parkour z wykorzystaniem kuźwa tego, Soul Sanda. Co ja mam tu zrobić? Okej. Okej.
Tutaj mamy tą, ale co ja tutaj... Troszkę denerwuję, że to cały czas tutaj tak napieprza, nie? Ale... Czekajcie, nacisnę to. To coś się stanie? Jak nacisnę to, to również nic nie widzę, żeby się stawało. Ha. Chyba że muszę nacisnąć naprawdę szybko te dwa. Serio? Nic się nie... O, co się stało, co się stało, co się stało? Dawaj, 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 dawaj. Aha, czyli tu muszę szybko podpalić to. O, leci woda! Oż ty ciulu! Dobra, już wiem, o co chodzi przynajmniej, bo tak podejrzewałem, że to mniej więcej będzie o to chodzić, jak zobaczyłem tutaj wełnę. Czyli muszę nacisnąć szybko oba guziczki. Pyk, pyk. Lecieć szybko tutaj, jak się woda zaraz skończy. I podpalić. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, podpal się. Szybko, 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 szybko. Dobra, uciekam. Yeah! Udało się! At least you smell better than after climbing. <laughs> Pachnę lepiej niż po wspinaczce. No spoko. To na pewno, bo się teraz nie spociłem. I jedziemy do góry. Ja pierdzielę, nie mam pojęcia, ile autor w ogóle robił tą mapkę, nie? Ale o, już słyszę chyba kogoś do zabicia. A tak, słyszę kogoś do zabicia. Proszę bardzo, dziękuję bardzo, do widzenia. <laughs> Tu się już w ogóle coś spieprzyło chyba. Dokładnie. Sign malfunction, I guess someone going to have to fix it. Okej, będziemy musieli to naprawić chyba. Don't get up, it be right back. I be right back. Don't touch anything. Dlaczego mam niczego? A ty kuźwa! <laughs> Na pewno muszę tak zrobić, bo nie widzę innej opcji po prostu, nie? Jeżeli to spalę, to wtedy się coś naprawi. Na 150%. O! Proszę bardzo, tam mamy przejście. Ej, ja myślałem, że tu będzie przejście, a tu nie, a tu mamy przejście. Okej, czyli robimy w ten sposób, idziemy tutaj. Wait, where do you think you are going? <laughs> This is staff only, coś tam. Turn ahead and back testing. Nie, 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 nigdzie nie będę wracał, kuźwa. Muszę iść dalej. To the list. Dobra, to długa lista, ok. What's until players are in the minecart before pressing the button? No, minecart sobie po prostu pojedzie, tak? Więc jeżeli nie będę w minecarcie, a co się stanie? Czekajcie, what the fuck? Nie wiem, co się stało, ale jadę. Boję się, mam miecz.
Nie zawaham. Ło! Okej. Okej. Się troszeczkę rozpieprz. Okej, idę tutaj w takim razie. Mam jedyną drogę, widzę. Okej, jestem tutaj, okej. Self-destruct. Test for self-destruct. Dobra, pyk. What the? Okej. Okej. In fact, had... Aha, tam coś pisało, dobra, nie, nieważne, to jest nieistotne. Dobra, jestem... What the... Nie! Okej, chyba nie zginę. Nie powinienem zginąć. What the fuck, ale dobre, nie? Podoba mi się to. What next? Gdzie dalej powinien? Tam mogę iść? Nie, czekajcie, bo tu się coś rozwaliło. Ewidentnie jakbym mógł iść tam na dół, nie? Bo tam w sumie mam jedyną drogę tak naprawdę, żadnej dróżki nie ma. Dobra, czyli idziemy tutaj w takim razie, tak? Place pressure plate here, dobra, czyli tutaj pressure plate'a. Ja pierdzielę, co się dzieje w ogóle? What? Are you still alive? You have got to be kidding me. Well, I'm still in control and you have no way of using coś tam control, hard to play games, doing research, coś tam, coś tu pisze. And fuck, no, nie, nieważne, dobra, co mamy tutaj? Storage item, ok. Tutaj na pewno mamy tą kamienną. W ogóle do czego ja mam to inne? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Pressure plate tutaj. I co teraz? Okej, tam to się chyba coś zniszczy. What the fuck? Jakie zarąbiste, to wszystko wybucha. Ewakuacja w mordę kopane, nie? <laughs> Co to jest? Wow. Thanks for playing. Don't forget to leave feedback on the forum post. Once again, thanks to CBN Minecraft for the awesome Redstone design. No naprawdę, naprawdę gościu się popisał. Surface Elevator, proszę bardzo. Mamy windę, którą będziemy mogli chyba stąd wyjść. Tak. What the? Co to się? If you have or TMI installed, say tonight. Aha, czyli jeżeli mamy ten, to możemy ustawić na noc. Czekajcie, ja sobie tutaj podgłośnię to wszystko znowu. Jeżeli mamy no te komendy albo jakieś coś innego, ale ja mogę to zrobić w inny sposób, czyli ustawię sobie w ten sposób. Będzie noc, proszę bardzo. Wow, the end, proszę bardzo i miliard expa na zakończenie, behind the scenes. Co to jest? Ale fajne. What the fuck, cześć, bo ja nic nie widzę teraz. Nic nie widzę, za dużo expa. Behind the scenes, co to jest? Dobra, możemy tutaj sobie ruszyć. Autor jeszcze coś nam zaplanował.
Jakąś dróżkę, żebyśmy mogli chyba zobaczyć, jak to wyglądało wszystko. Nie, powiem wam, że naprawdę spoko. To jest chyba czwarty bodajże odcinek. Troszeczkę faktycznie na to poświęciłem czasu. Okej. Uhuhu. No, całkiem spoko. I to wszystko było w jednej tej? W jednej kopule takiej wielkiej? Nie wierzę. O, nie wierzę. No upchnąć tyle redstone'a, ja pierdzielę. Fajna, taki dodatek po prostu, że możemy zobaczyć, jak to wyglądało od środka, tak? Chociaż już po części to widziałem. Tam mój portal jest, tak. Te bugi i tak dalej. No był jeden odcinek taki troszeczkę zbagowany lekko. Chociaż tak naprawdę wszystko pozostałe działało, tak? Więc może to po prostu jakiś jeden błąd się zdarzył. Ewentualnie faktycznie może ja coś nie ogarnąłem. Mam nadzieję, że to jednak był mimo wszystko błąd, żeby nie było. Ale polecam wam bardzo, żebyście sobie zagrali w tą gierkę po swojemu. Zobaczyli, jak to naprawdę wygląda, jak to można przejść po swojemu, bo widzicie, że no testy są naprawdę spoko, tak? No następny escape na pewno, jaki będę chciał jakiś przechodzić, to może prędzej właśnie jakiś adventure czy coś, żeby jednak było troszeczkę więcej fanu niż to. Chociaż tutaj frajdy było naprawdę od cholery, szczególnie jak już się przeszło jakiś test i ta radocha po prostu, że się udało przejść ten test, to jest naprawdę spoko. Czyli wyjdzie na to, że poświęciłem na to no co najmniej jakieś 2 godziny, bo tak, bo 4 odcinki prawie że po pół godziny, więc no faktycznie od 2 do 3 godzin jest... Wow, mam kolejną okej, kolejną kopułę mamy. Ja pierdzielę, no po prostu mega. Dobra, tak czy siak, to będzie sobie ogólnie jeździło, pokazywało, no to wszystko bardzo fajnie to ogólnie wygląda, ale to już wam z tym nie będę zanudzał, wystarczająco was zanudziłem na odcinku, na odcinkach ogólnie. Tak czy siak, mam nadzieję, że Escape'ik cały wam się podobał. W sumie to już drugi, który gdzieś tam przechodziliśmy, no kolejne pomieszczenia zarąbiste. Tak czy siak, możecie proponować sobie w komentarzach, znaczy sobie mi w komentarzach jakiś escape'y, z przyjemnością na nie zerknę i ewentualnie je przejdę, czy sam, czy z kimś, może jakiś będzie escape na 2-3 osoby, nie ma problemu, myślę wtedy. Chyba nie będzie problemu. Tak czy siak, dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Oczywiście łapeczka w górę za przejście misji, za przejście całej mapki. Myślę, że jak najbardziej mi się należy, bo pomimo tego, że troszeczkę przycheatowałem przynajmniej przy jednym albo dwóch etapach, takie wiecie, wlatywanie i tak dalej, no to mimo wszystko przeszedłem większość, czy ja praktycznie, no wszystkie testy normalnie i pomyślnie, no. Tak więc cóż, ja się z wami żegnam, ja sobie będę tutaj jeździł, ogólnie patrzył na to wszystko naprawdę, od cholery tej roboty było, nie mam pojęcia, kto to wymyślił i tak dalej.
<laughs> Rozpoznajesz to? Please note, you have right object again, test will be ignored, that counts. Coś tam, coś tam, hello and welcome, test subject 5673. Today we will be doing a few tests on you. Most of these tests are deadly according to 29, don't worry. I co, możemy zacząć od początku? Nie, myślałem, że możemy zacząć od początku. Dobra, czyli to jest ewidentnie koniec. Dzięki wam wszystkim jeszcze raz. Trzymajcie się, ludziska, i papatki. Tutaj co mamy? Checkpoints, ok, mamy checkpointa. Lava parkour, drugi lava parkour. What the fuck? Tu jeszcze coś jest. Tu jeszcze coś jest, ja się z wami pożegnam, a tu jeszcze coś jest, naprawdę? Poważnie? Ej, ale tu już nic nie... Tu już nic nie ma! Tu już nic nie ma. Dobra, to może taki troll ze strony ewentualnie autora albo coś takiego po prostu, żeby pokazać, że to jeszcze może nie koniec, tak? Ale jeszcze sprawdzę mimo wszystko, czy coś tutaj nie ma. Ale chyba ewidentnie tutaj nic nie ma. Dobra, to jest taki po prostu myk ze strony producenta, autora, że prawdopodobnie będzie jeszcze jakaś kolejna część, którą myślę, jeżeli jest już, to może nawet nagram, jeżeli będziecie chcieli. Tak czy siak jeszcze raz się z wami żegnam, trzymajcie się, ludziska, i papatki.